Siema, z tej strony znowu Hitruska kropka pl i dzisiaj nagrywamy sobie, czy dżin z Biedronki czyta mi w myślach. A to jest magiczny dżin z Biedronki, którego zakupiłam wczoraj. No to dajmy pierwsze pytanie. Znaczy, no to po prostu sobie go położymy i
Cześć, maluchu. Jestem Dżin. Mam magiczną moc, więc odgadnę, o czym myślisz. Pomyśl o jakimś zwierzaku.
to my
Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
dajemy Maj chomika.
Czy możesz powtórzyć?
Okej.
Świetnie! Zadam ci pytanie. Odpowiedz. Tak, nie, nie wiem albo to zależy. Czy to zwierzę ma pazury?
Tak.
No dobra. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma futro lub sierść?
Tak.
Okej. Czy to zwierzę jest większe niż piłka futbolowa?
Nie.
Bardzo ciekawe. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma długi ogon?
Nie.
Aha, rozumiem. Czy to zwierzę może być trzymane w domu?
Tak.
Hmm. Czy zwierzę, o którym myślisz, jada głównie rośliny, trawę lub owoce?
Tak. Znaczy, może.
Tak myślałem. Czy to zwierzę żyje głównie w Ameryce Południowej?
Nie.
Wiedziałem. Czy zwierzę, o którym myślisz, żyje w gospodarstwie rolnym?
To zależy.
Nie rozumiem. Powtórz jeszcze raz.
To zależy.
Okej. Czy nazwa tego zwierzęcia składa się z dwóch słów?
Nie.
No dobra.
Przecież nic nie powiedziałam.
Aha, myślę, że już wiem. Nie podpowiadaj. Mój geniusz podpowiada mi, że zwierzę, o którym myślisz, to świnka morska.
Ale...
Zgadza się?
Nie, ale byłeś blisko.
Niesamowite! Sam nie wierzę, jaki jestem genialny. To co, jeszcze jedna runda?
Przecież ci mówiłam tak. Ty debi...
Ups, nie rozumiem.
Przecież mówiłam...
Czy możesz powtórzyć?
Nie, a on pomyślał, że dobrze.
To co, gramy jeszcze raz?
Co za dziwak.
Wspaniale! Pomyśl o jakimś zwierzaku.
O kurka.
Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Powiem. Papa.
Na razie, cześć.
Do widzenia. No fajnie, Dżin z Biedronki nawet nie odgadł, a już myślał, że wygrał. Coś dziwne jest. Dżin z Biedronki. Szkoda, że nie odgaduje tak jak Akinator, bo Akinator jest Googlem, mm, znaczy tak dziwakiem. Bo ten gościu, pan z reklamy, kurka, no jakiś ten. What the fuck? No to jest dziwne. No dobra. Nie odgadł naszego, znaczy mojego, kurde, nie ten kadr. Mojego chomika nie odgadł nawet, no co za kurde. No. <coughs> No myślałam, że lepiej odgadnie, ale możemy nagrywać też jeszcze prankowanko na mój kanałek.
Nagraj jeszcze jedną walkę z nim.
Dobra. Nagram teraz prankuję tą. Dobra. Lecimy z tym koksem. Dobra. Jest. Będziemy cały czas mówić, tylko nie wiem.
Witaj, mały przyjacielu. Chcesz zagrać?
Albo nie.
Świetnie, uwielbiam zgadywanki. Zwłaszcza kiedy wiem, że na pewno wygram. Pomyśl o jakimś zwierzaku. Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Dobra, dajmy, że...
Super! Zadam ci pytanie.
Bałwan.
Odpowiedz tak, nie, nie wiem albo to zależy.
Czy zwierzę, o którym myślisz, jest większe niż piłka futbolowa?
Nie wiem.
No dobra. Czy to zwierzę można trzymać na rękach?
Nie wiem.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma cztery nogi?
Nie wiem.
No dobra. Czy to zwierzę jest większe niż kuchenka mikrofalowa?
Nie wiem.
Okej.
<laughs>
Czy zwierzę, o którym myślisz, ma zęby?
Um.
No dobra.
O.
Czy to zwierzę ma futro lub sierść?
Nie wiem. Ciekawe, jakie zwierzę wyszuka.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, umie pływać?
Nie wiem.
No dobra. Czy to zwierzę ma pazury?
Nie wiem.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma długi ogon?
Dobra, teraz przechodzimy na nie. Nie.
Okej. Czy to zwierzę ma skrzydła?
Nie.
Bardzo ciekawe. Czy zwierzę, o którym myślisz, jada głównie rośliny, trawę lub owoce?
Nie.
Aha, rozumiem. Czy to zwierzę ma nogi?
Nie.
Hmm. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma łuski?
Nie.
Tak myślałem.
To co się chytałeś?
Czy to zwierzę ma płetwy?
Nie.
Wiedziałem. Czy zwierzę, o którym myślisz, może żyć poza wodą?
Teraz przechodzimy na to, mo, to, to, to zależy.
No dobra.
Czy to zwierzę jest bardzo małe?
To zależy.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, jest zazwyczaj żółte?
To zależy.
No dobra. Czy to zwierzę jest zupełnie płaskie?
Ym, to zależy.
Okej. Już wiem, chyba zgadłem. Założę się, że zwierzę, o którym myślisz, to rozgwiazda. No i co, mam rację?
Nie.
A, myślałem, że łatwiej cię pokonać. Czy zwierzę, o którym myślisz, żyje w morzu?
Teraz przechodzimy na tak. Tak.
No dobra. Czy to zwierzę jest większe niż pralka?
Tak.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma wąsy?
Tak.
Nie mogę teraz y, rozmawiać jak coś.
Bardzo ciekawe.
Tylko możemy grać.
Czy to zwierzę jest zazwyczaj brązowe?
Tak.
Aha, rozumiem. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma rogi?
Tak. Ale pikseluz.
Hmm. No dobra, chyba wiem. Coś mi się wydaje, że zwierzę, o którym myślisz, to mors. Zgadza się?
Nie.
No dobra. No dobra, poddaję się. Niezły z ciebie ekspert. To co, jeszcze jedna runda?
Ha. Bo to nie było odgadywane. <laughs> Okej.
Czy możesz powtórzyć?
Zamknij się.
To na razie. Pa, pa.
Papa. No, dosyć fajna ta gra. Taka zabawka na fajne takie coś. Ale ten dżin z Biedronki, prankujący sam siebie, prankuje się. Ja mam jego głowę na miniaturce. Mnie tu nie ma.
On mi zasłania twarz. Ajajaj. No tak w ogóle to miałam, że może mi bałwana jakiegoś wyszuka albo coś innego, a on mi wyszukuje jakieś kurne morsy, a później się poddaje. Więc to jest dziwne. Tak jak to zobaczyć, to to jest dziwne. Idzie się i mówi, że morsy, choć chodziło mi o bałwana. To jest dziwne. Słyszycie? Dziwne.
Bałwan to nie jest zwierzę.
No właśnie, wiem o tym, Hitrek. A ten Makapaka dzisiaj może na dwieście subskrypcji pokaże, zdejmie mi swoim, swoją łapą okulary.
Bo myślałem, że nie.
Ale jeszcze nie mam czas na to tego, bo nie ma dwieście subów, a więc nie pokazuję twarzy. A on na dwieście subskrypcji zdejmie mi moje okulary, patrzcie. Tak mi zdejmie. I będzie zarobiście. No właśnie, będzie zarąbiście. Jej. No właśnie, będzie zarąbiście. Ale na dwieście subów, niestety. No właśnie, niestety. Nie wyłączaj mi kamerki. Ła. Ja nim nie rzuciłam. No bo nikt by nie rzucał taką drogą zabawką. Ona kosztowała tysiąc zyla. Ale w grze...
A nie sto?
Co?
A nie sto?
Sto zy... zyły. No nosem się aktywa.
Cześć, miło cię widzieć. Jestem Jinn. Mam magiczną moc, więc odgadnę, o czym myślisz. Pomyśl o jakimś zwierzaku. Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Birds.
Nie rozumiem. Powtórz jeszcze raz.
To będzie ptak, więc od razu odgadnij, bo to będzie trwało w nieskończoność.
Ups, nie rozumiem.
Okej.
Czy możesz powtórzyć?
Okej.
Świetnie. Zadam ci pytanie. Odpowiedz. Tak, nie, nie wiem, albo to zależy.
Nie, nie wiem, albo to zależy,
Czy zwierzę, o którym myślisz, ma zęby?
o którym myślisz, na zęby. Mm, tak.
Tak myślałem.
Myślę. Tak myślę.
Czy to zwierzę ma cztery nogi?
Nie.
Wiedziałem. Czy zwierzę, o którym myślisz, żyje w morzu?
Ym, nie.
Czy możesz powtórzyć?
Nie.
A ty rozumiem tylko kanguru?
No dobra. Czy to zwierzę jest większe niż kuchenka mikrofalowa?
Nie.
Okej. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma nogi?
Nie.
Nie rozumiem. Powtórz jeszcze raz.
Nie.
Bardzo ciekawe. Czy to zwierzę żyje w wodzie?
Takie żyje w morzu, nie?
Nie.
Aha, rozumiem. Czy zwierzę, o którym myślisz, jest groźne dla ludzi?
Ptak to chyba nie jest najgorsze, ale nie.
Hmm. Czy to zwierzę jest gadem?
Mm.
No dobra. Czy zwierzę, o którym myślisz, jest większe niż wisienka?
Tak.
Tak myślałem. Czy to zwierzę żyje w rzekach i jeziorach?
Nie.
Wiedziałem. A, mam cię. Mój geniusz podpowiada mi, że zwierzę, o którym myślisz, to padalec. No i co, mam rację?
Co to jest za zwierzę?
Padalec?
Ups, nie rozumiem. Czy możesz powtórzyć?
Nie chce mi się tego kończyć, robię ci na ten, nie, nie na złość.
Czy możesz powtórzyć?
Tak.
Wow, chyba nikt nie ma ze mną szans.
Tak naprawdę tylko zrobiłem.
To co, gramy jeszcze raz?
A w tamtej rundzie się poddałeś. Na oczach widzów.
To do zobaczenia później.
Na tamtej rundzie się poddał. A więc wy widzowie to widzieliście. A więc ten padalec, pedalec. <clears throat>
Ja ze Spidrem bez naruszenia sejfu już chyba z drugą godzinę.
Ej, a Hitrek, która to jest to takie oblężenie na trzy osoby z tymi takim robotami?
Walka z robotami?
No tak. Ej, a zaprosisz mnie na walkę?
To jest Roboranger. Tak, mogę.
Dobra. To nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale. To pięknym akcentem żegnam się z wami. Cześć!